Do poprawnego wykonania tego ćwiczenia istotne jest, żeby Twoja okolica oczu była dobrze nawilżona. Więc e, jeśli czujesz, że skóra jest sucha, sięgnij teraz po krem i nałóż go na okolice oczu. E, to ćwiczenie e, poprawia e, ujędrnienie e, mięśnia okrężnego oczu, tak samo jak wzmacnia go. Dzięki temu możesz zapobiegać powstawaniu zmarszczkom wokół oczu, a także niwelować te, które już istnieją. Przypomnę, że oczywiście mówimy teraz o mięśniu okrężnym oczu, który znajduje się tutaj. W tym ćwiczeniu ważne jest, żeby dobrze umieścić palce, więc połóż na początku palec wskazujący i palec środkowy na, na skraju mięśnia, mięśnia oczu. Żeby upewnić się, czy dobrze masz umiejscowione palce, możesz lekko zmrużyć oczy, oczywiście wykorzystując siłę mięśnia, i sprawdzić, gdzie ten mięsień się kończy. Tak? Czyli najpierw górny palec, zobacz przy zmrużeniu, gdzie ten mięsień ma swoją granicę i tam połóż swój palec, tak samo z, z dolną jego częścią. Ok. Kiedy już y, y, znalazłaś y, miejsce, y, w którym masz mieć położone palce, chcę Ci jeszcze pokazać kilka możliwości trzymania rąk, tak? Jedna z nich to są oczywiście y, łokcie bardziej rozszerzone. Jeśli to jest dla Ciebie y, trudne do utrzymania, możesz je zbliżyć y, do siebie. Y, tak samo y, pamiętaj o, y, też o obniżeniu łopatek i ściągnięciu ramion. I kolejną sprawą, zobacz, czy może będzie Ci, jest to, yy, zobacz, czy będzie Ci łatwiej położyć palce może w ten sposób. Także poszukaj sobie dla siebie wygodnej pozycji. Pamiętaj, żeby w trakcie ćwiczenia nie podnosić ramion. E, oczywiście nie, e, nie, e, nie przestawaj oddychać e, i nie marszcz e, czoła. Czyli, czyli te główne zasady, które bardzo często pojawia, powtarzam przy innych ćwiczeniach. Ok, zacznijmy ćwiczenie. Jeszcze raz. Wchodzimy w pozycję, ściągnij łopatki, obniż ramiona, połóż palce. Zerknij do, do lusterka, czy Twoje palce są w dobrym miejscu.
I tak, jak już masz umiejscowione palce, rozszerz je tak do góra na dół i następnie pociągnij, pociągnij skórę do tyłu, w stronę ucha. Weź wdech nosem i wydech i otwórz jak najszerzej oczy. Mając otwarte oczy, powoli zacznij mrużyć mięsień wokół oka i trzymaj tę pozycję przez pięć sekund. Oddychaj. trzy, cztery, pięć. Zamknij oczy na trzy sekundy. dwa, trzy. Otwórz oczy. Wyjdź z pozycji. Weź wdech, wydech. I zrobimy jeszcze jedną powtórkę. Połóż palce wokół oczu, rozszerz je, a następnie pociągnij do tyłu w stronę uszu. I teraz rozszerz jak najszerzej oczy i powoli zmruż mięsień wokół oka. Oddychaj i po pięciu sekundach zamknij oczy na trzy sekundy. Dwa, trzy. Otwórz oczy i wyjdź z pozycji. Weź wdech, wydech. To ćwiczenie możesz wykonywać nawet dwa, trzy razy dziennie, właśnie po dwie takie serie. A teraz dodatkowo chcę Ci pokazać jeszcze inne ćwiczenie, które poprawi też wygląd okolicy oka i lekko podniesie nam powiekę. Zrób takiej, można zrobić, powiedzieć taki znak OK i połóż, połóż palce wokół, wokół oka, tak, jak Ci będzie oczywiście wygodniej. Każdy z ma, ma z nas, każdy z nas ma inną budowę, także dopasuj sobie te palce. Lekko oczywiście tutaj ten, ten górny palec wskazujący niech podnosi lekko powiekę i skórę. Tak, i trzymaj, trzymaj tę pozycję przez dziesięć sekund. Oddychaj. Poczuj, może czujesz, że mięsień się uniósł i że on pracuje.
Ok, i teraz trzymając tę pozycję, yy, mięśni, mięśni wokół oczu, puść palec. I potrzymaj jeszcze chwilę, trzy sekundy, na tyle oczywiście, na ile możesz. I puszczamy. Teraz powtórzymy to ćwiczenie na drugą stronę, czyli adekwatnie połóż palce wokół oczu. Pamiętaj, żeby palec wskazujący podniósł lekko powiekę i trzymaj dziesięć sekund tę pozycję. Oddychaj. Poczuj, jak mięśnie się podnoszą, one pracują w tym momencie. Ok, i teraz puść palce i staraj się utrzymać tę pozycję na kilka sekund. Ok, i puść. Tak wygląda kolejne ćwiczenie. Możesz je e, także powtarzać kilka razy w ciągu dnia. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby, żeby robić je wielokrotnie. Nie można tego, tego drugiego ćwiczenia nie da się, nie da się jakby za dużo używać. Jeszcze chciałam wspomnieć o tym, dlaczego, dlaczego prosiłam Was o trzymanie tego mięśnia, mięś, mięśnia wokół oczu w trakcie, w trakcie tego ćwiczenia, a także po jego, szczególnie po jego puszczeniu. Chodzi o to, że w tym momencie nie tylko pomagamy sobie palcami, podnosząc mięsień, ale sami zaczynamy ten mięsień uruchamiać, tak? Aktywizować. I dzięki temu on się, on się po prostu wzmacnia. Czyli jest to taka praca zarówno od zewnątrz, bo palcem podnosimy mięsień, tak? A jednocześnie od wewnątrz, bo my świadomie y, pracujemy, y, pra-, pracujemy y, tym mięśniem, tak? Ak-, y, aktywizujemy go.